Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie kiszkowiec. Kiszkowiec to jest y, nic innego jak inny rodzaj kaszanki, do której nie potrzebujemy jelit, tylko będziemy zapiekali w piekarniku. Kiszkowiec jest to potrawą regionalną, pochodzącą z Podlasia, z Lubelszczyzny, z Białoruś, Ukraina y, i już chyba zapomnianą, bo przepis wynalazłem, słuchajcie, z bardzo starej książki, którą próbuję wskrzesić. E, to znaczy przepisy z tej książki próbuję wskrzesić. A więc zaczynamy. Słuchajcie, e, tutaj już mi się gotuje niewielka ilość wody, w której muszę sparzyć świeżą wieprzową wątrobę. Dlaczego mówię sparzyć? Ponieważ e, będę trzymał w garnku około minuty. Do kolejnego garnka wsypuję kaszę jęczmienną i zalewam zimną wodą. Gdzieś ją tu miałem, tu jest. Kaszę gotujemy do miękkości, a następnie musimy poczekać, aż będzie całkowicie przestygnięta. Dobra, wątróbce wystarczy. Wyciągam na deskę. Wątróbka niech sobie jeszcze chwilę poczeka, niech ona sobie przestygnie, a ja pokroję ugotowanej wcześniej płucka. Też wieprzowe płucko. Zobaczcie, dlaczego mówię wcześniej, dlatego że ono się gotowało około półtorej godziny i musiało przestygnąć, a to by mi wydłużyło tutaj bardzo długo czas mojego nagrania. Kroimy w drobniejsze części. Zrobię tak, zobaczcie. Połowę takiego ładniejszego odkładam, a resztę kroję tak, by zmieściło się w maszynce do mięsa. A ten kawałek kroję w bardzo drobniutką kosteczkę. Coś takiego, zobaczcie. Dobra, to tutaj wrzucę. Przekładam do miski. Od razu pokroję już przestygniętą wątróbkę. Tak ją kroję, by zmieściła się do maszynki do mięsa.
I mielimy. Popychacz jest bardzo potrzebny. W przeciwnym wypadku mogą dziać się różne rzeczy. Mielimy na drobnych oczkach. I popychamy popychaczem. Nie drewnianą łyżką. Kolejnym krokiem będzie pokrojenie świeżego podgardla. Tylko bez skóry. Kroimy w drobną kostkę. Można użyć tłustego boczku, jeżeli ktoś nie dostanie podgardla. Ale uważam, że podgardle jest tutaj niezastąpione, dlatego że ono ma o wiele lepszy, głębszy smak. Na patelnię dodaję trochę smalcu i wrzucam podgardle. Musimy je wysmażyć. I na razie niczym nic nie przyprawiamy. Pokroję dwie cebule w kostkę. Daję do wysmażonego podgardla. Cebulę doprowadzamy do takiego, wiecie, delikatnego zrumienienia się. No i wszystko mam przygotowane, kasza ugotowana, przestygnięta i teraz przekładamy ją do miski z mieloną wątróbką i płuckami. Dodaję zawartość patelni, a mianowicie podgardle i cebulę. Również musi być przestygnięte. Następnie wcieram trzy ząbki czosnku. Jak ktoś nie ma tarki, może przecisnąć przez praskę albo bardzo drobniutko posiekać. Dobra. Teraz wbijam dwa jajka. Dodaję dwie łyżki majeranku, łyżkę czarnego, świeżo roztartego pieprzu. Z solą na razie czekamy. I teraz najważniejsze. Krew. To jest krew wieprzowa. Mam wejścia, to i mam krew. Można zamówić sobie u lokalnego rzeźnika, jeśli jest taka możliwość, lub jak sąsiad wkurzy, to mu trochę upuścić. Pamiętajmy, że taka krew jest już solona lub z dodatkiem octu. Chodzi o to, żeby ona się nie skrzepła.
Tak się, moi drodzy, jadło. I teraz możemy dodać trochę soli. Porządnie wszystko wyrabiamy. Konsystencja tego musi być dość luźna. Ja wiem, że niektóre panie teraz powiedzą, fuj, ja tego nie zjem, zobaczcie, jak to wygląda. Ale tak właśnie to wygląda. Jak się świnie zabijało, to i się kaszankę robiło. Właśnie tak, o. Wiem, że to nie fajnie wygląda, a może i fajnie. Kto powiedział, że to nie wygląda fajnie? O, bo się tak przyjęło. Ja uważam, że to wygląda bardzo smakowicie. I słuchajcie, i bardzo ważne, żeby po chwili troszeczkę spróbować. Chodzi o to, czy jest dobre na sól. Jest idealne. Hmm. Następnie biorę foremki, przesmarowuję smalcem i przesypujemy bułką tartą. Przekładamy farsz, ale tak do trzech czwartych foremki. Delikatnie stuknę i wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na godzinę. No i mój kiszkowiec gotowy. Po wyjęciu z piekarnika zostawiłem, żeby przestygło jakieś piętnaście dwadzieścia minut, żeby można było go wyjąć. Oczywiście on jest jeszcze ciepły, ale zobaczmy jak, jak wygląda, jak smakuje. Jest w bardzo ciemnym kolorze, bo wygląda to jak taki, wiecie, murzynek. To znaczy się ciemne ciasto. To jest jeszcze bardzo delikatne, bo jest letnie. Ciepłe znaczy się. W środku wygląda jak normalna kaszanka. I jak to poleży w lodówce, słuchajcie, to się tak, wiecie, zsiądzie i na drugi dzień na patelnię albo na ruszt.
Znaczy, taki plaster sobie ukroimy. O. Mm. Słuchajcie, niebo w gębie. Wow. Mm. Powiem wam tak. Zwykła kaszanka przy tym wymięka. Wow. Jest przepyszne, słuchajcie. Wiem, że nie wyglądało to apetycznie, jak dodawałem krew, ale teraz, teraz to każdy by się skusił, prawda? Ale bądźmy tego świadomi, że takie rzeczy w markecie się nie znajdują, one tam nie rosną, one tam się nie wytwarzają, one nie są, nie wiem, nie spadły z nieba. Właśnie tak się to robi. Mm. Petarda. No a ja już się z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. To jest boskie. Mm.